Witam wszystkich, tu Hikomikos i dzisiaj pokażę wam rozpakowanie Booster Boxa z serii Diament i Perła Tajemne Skarby w polskiej wersji językowej. Ale przedtem ustawimy sobie tutaj logo. O, o, o. Oraz mam tu koszulki, sto sztuk, nowiusieńkie, świeżuteńkie. W sam raz na unboxing Booster Boxa. Dobra. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Tam, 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 tam. No, żeż nie chcę pokroić opakowania. Diament i Perła, tajemne skarby. I zaczynamy po kolei. Mamy karty. Ojejku. Um. Gible, Magikarp, Relikt Czaszki, Murkrow, Vulpix, Energia typu Metal jako reverse, a rzadką kartą jest Ninetales. Również fajnie. O, nocna konserwacja, czyli nocna konserwacja. Girafarig oraz Shieldon. Wszystkie boosterki będę, wszystkie karty pozostałe z boosterku będę odkładał tam. Exeggcute, Aipom, Snorunt, Sandshrew, Relikt Czaszki, Finneon Reverse. Rzadką kartą jest o Holo, Aggron Holo, fajnie. Dalej Vigoroth, Unown T oraz Cranidos. Czy nie za dużo światła? Nie wiem. Chyba tak może być. Magikarp, Chikorita, Nidoran, Slowcoat, Aron, Feraligatr Reverse jest tu jednocześnie rzadka karta, a moją rzadką kartą jest mister Mime.
Dalej. Octillery, Granica Jeziora oraz Vigoroth, Electrike, Spheal, Magby, Croagunk, Aipom, Ursaring, rzadka karta jako reverse, a rzadki trafił się Holo Axi. Super. Dalej mamy Parasect, Vigoroth oraz Nidorina. Liczę tym razem, że trafi mi się coś fajnego. A jak chciałbym bardzo, żeby to było zakrzywienie czasoprzestrzeni. I od razu teraz was mogę zaprosić, bo planuję. Nie wiem, czy jeszcze wypali, ale chcę zamówić cały karton booster boxów, czyli sześć boxów w takim kartonie. Unown T Reverse. Och, Electivire, poziom X. Ładnie. Tylko liczę na to, że będzie drugi. Poziom X albo jakiś właśnie Secret Rare, jak zakrzywienie czasoprzestrzeni. Fajnie by było. Chciałbym je w końcu trafić. O. Granica jeziora, Silo oraz Tropius. Tak więc te pierwsze boostery to tak jakby teraz zakończyć unboxing, to już dobre, dobre pule. Doduo, Remoraid, Spinara, Croagunk, Totodile, Cyndaquil Reverse. Rzadką kartą jest Abomasnow, Sandslash, Chilling oraz Parasect. Coś te koszulki. Wiecie co? One mi tutaj... Chyba je postawię tu, żeby mi było łatwiej brać drugą ręką. I jeszcze taki... Co ja tu mogę zrobić? Szybki trik. Poczekajcie chwilę. <clears throat> Diament i Perła set zawiera sto dwadzieścia... Ile? sto dwadzieścia cztery karty. W tym trzy poziom X. Magmortar poziom X, Electivire poziom X oraz Lucario poziom X oraz sekretnie rzadką zakrzywienie czasoprzestrzeni, którą chciałbym trafić. Mm. Musiałem zmienić koszulkę, bo tak szybko kurier przyszedł, nie miałem, nie miałem kiedy nawet. Ojejku, to teraz jest znowu źle. Snower, Electrike, Spheal, Magby, Croagunk, Parasect Reverse. Rzadką kartą jest Mantine.
Dalej Chimling, Szybka Piłka oraz Dugong. Buizel, Vulpix, Gible, Shinx, Totodile. Rzadką kartą jest Manectric. Zobaczcie, co jest rzadką. Również Manectric. Manectric. Tusk Praise, Bayleaf, Trio. Hop. Bałagan się mało robi. Już sprzątamy. Zubat, Magikarp, Paras, Teddiursa, Snover, Magmortar, Reverse, pięknie. Kricketune, rzadki. Jak widzicie, wszystkie karty od razu pakuję do koszulek. Unown M, Zespół Galaktycznego Zakładu oraz Dunsparce. <clears throat> W ten sposób moje karty zachowują stan kolekcjonerski oraz swoją wartość. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o swoje, dbać o swoje karty. Warto zainwestować te parę groszy w koszulki, bo to wychodzi trzy złote za sto koszulek. <clears throat> A karty w dobrym stanie mają swoją cenę. Magby, Abra, Kricketune, Spheal, Bronzor, Snover Reverse. Pięknie. Gyarados, rzadka karta. Chciałem go mieć, ponieważ tylko jedną sztukę mi się udało go zdobyć jak do tej pory. No, nie dość, że ma fajny atak, to jeszcze fajny rysunek. Sandslash, Bayleaf, Lairon. Electrike, Finneon, Abra, Magby, Aipom, mister Mime, Reverse jako rzadka karta. Jako, jest również rzadką kartą, a rzadka karta Meganium Holo. Do tego jeszcze nocne konserwacje. Lairon oraz Girafarig. Ups. Meganium, nie tutaj. Hop. Dalej. Bidoof, Finneon, Bronzor, Kricketune, Abra. Ups. Kartą reverse jest Zubat. A rzadką kartą jest Ursaring.
Do tego jeszcze energia typu ciemność. Fajnie. Graveler oraz Croconaw. Jejku, sorry za te wstrząsy. Już tutaj spróbuję to... O. Spróbuję je wyeliminować. <laughs> Wyeliminować. Już mi się język plącze. O. No. Relikt pancerza. Pikachu, Doduo, Buizel, Spinarak, Teddiursa Reverse, rzadka karta Nidoqueen. Dalej piłka zmierzchu, energia typu metal oraz Cranidos. Shinx, Buizel, Slowkot, Paras, Zubat, kartą Reverse jest Golbat. Fajnie. Rzadką kartą jest Sudowoodo. Graveler, Dewgong oraz Gabit. Pikachu, Bidoof, co ja robię? Finneon, Bronzor, Kricketot, Lumineon Reverse jest również rzadką kartą. A rzadka karta to Slowking. Dalej Girafarig, szybka piłka oraz Unown T. Larvitar, Relikt Pancerza, Barboach, Snover, Teddiursa, Gyarados Reverse. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Rampardos jako rzadka karta. I dalej Graveler, Silo oraz Magmar. Chyba będę musiał w przyszłości sobie zmienić miejsce na unboxingi, bo tak w powietrzu nagrywać przy booster boxach aż ręce zaczynają boleć. I nogi od stania. Exeggcute. Snorunt, Sandshrew, Relikt Czaszki, Pichu, Abra, Reverse. Hmm, ładnie. Alakazam jako rzadka karta z hologramem.
Szybka piłka Happiny oraz Nidorina. I co, czy to już połowa booster boxa? Tak jest, to już połowa booster boxa. Jesteśmy w połowie filmu. A, mamy tutaj takie karty jak... Oj, oj, oj. Aron, Chansey, Croagunk, Snorunt, Cyndaquil, Seel. Rzadka karta Toxicroak. Dalej, Golbat, Silo, Magmar. A i co ja robię? Karty rzadkiej reverse na osobną kubkę. Na osobny stos kart. Dobra. Kolejna część booster boxa, druga. Zubat, Murkrow, Buizel, Vulpix, Gible, Abomasnow jako rzadka karta, reverse, rzadki Crobat, Unown E, Octillery oraz wyszukanie B B, Bidoof, Snorunt, Kricketune, Nidoran, Geodude, Lairon Reverse. Rzadką kartą jest Chinchou. Dalej Quilava, Koparka Reliktów oraz Shieldon. Sandshrew, Seel, Doduo, Spinarak, Zubat, Ambipom Reverse. Tutaj coś ma taką drobną, tu nie wiem co to jest. Uh, Unown E, Sandslash, Quilava, wyszukanie B B. Mam wrażenie, że ten stos kart się zaraz przewróci. Surskit, Shinx, Vulpix, Barboach, Slowpoke, Axi Reverse, co jest rzadką kartą. Ariados, rzadki, rzadko spotykany. Piłka zmierzchu, Happiny oraz Shieldon. No, tak jak się trafił ten jeden Electivire, to tak do tej pory jest. Nic nie ma żadnego poziomeksa ani Zakrzywienia czasoprzestrzeni. Czy to oznacza, że tylko jeden poziom X będzie w boosterku, w booster boxie? Electric Barboach, Ambipom, Aipom znaczy się Magby, Abra, Whiscash Reverse, rzadka karta, energia typu multi, energia multi, to specjalna energia, Pupitar, Masquerain, Happiny, Pikachu, Sandshrew, Seel, Doduo, Spinarak, Buizel Reverse, rzadka karta z hologramem Blissey, Piłka Zmierzchu, Parasect, Unown E. Paras, Spil, Surskit, Bronzor, Pichu, Happiny Reverse, Whiscash rzadki, Cranidos, Nidorina oraz Dewgong, Cyndaquil, Remoraid, Chansey, Larvitar, Pikachu, Gible, Reverse. Rzadką kartą jest Bestidon. Bestidon. Wyszukanie B B, Tropius oraz Nidorina. Larvitar, Murkrow, Nidoran, Seel, Gible, Larvitar jako reverse karta. Rzadka z, z, z hologramem Azelf, Chimling, Octillery oraz Shieldon. A, a. Ile tam tych boosterów zostało? Mhm. Chikorita, Finneon, Teddiursa, Sandshrew, Snover. Rzad y, kartą reverse jest Raichu Reverse, jed jednocześnie rzadką kartą. Rzadki Walrein. Walrein. <laughs> Doduo, Nocna Konserwacja oraz Tropius.
Końcówka boosterków. Och, och, nie widzę, co tu jest. Abra, Cyndaquil, Remoraid, Chansey, Larvitar, Dunsparce Reverse i zamykam oczy. Ja tego nie widzę. Liczę, że to jest zakrzywienie czasu. Jest! Zakrzywienie czasoprzestrzeni. Piękności. Mm-hmm. Świetny stan. Naprawdę. Natychmiast do koszulki. No i stało się. Trafiłem to, co chciałem. Zakrzywienie czasu, czasoprzestrzeni. O, fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze Unown E do tego. To było w boosterku z Garchompem. I co? Teraz już... Nie. To nie jest booster. To jest booster numer dwadzieścia dziewięć. Teddiursa, Snover, Electric Spill. Ło! Ło! Magby. Totodile, jeszcze krzywo ucięty. Lucario poziom X. Jej, ale fajny booster. Box. Lucario poziom X. Jejku. Tropius, Unown M, Cranidos. Jeszcze zobaczcie na tego Totodile. Jeśli macie takie karty, które są dość krzywo ucięte, to się nazywa jak? Nie wiem. Może krzywo ucięte. Tak samo z tyłu. Spójrzcie na to, jakie, jaka jest różnica. Tu widać i tu. Znacznie grubsza. A z jednej strony jest ramka. Dobra. Ale fajnie. Już. Zakup tego boksa się zwrócił. Hop. Exeggcute. Remoraid, Totodile, Aron, Chansey, Chimchar, Reverse. Spójrzcie, znowu taki krzywo ucięty. Ale fajnie. Liczę na to, że jak sobie zamówię sześć booster boxów Glalie, rzadka karta, to mi się trafią właśnie takie krzywo poucinane, bo chciałbym je zdobyć właśnie do kolekcji. Są dość trudne do zdobycia, fajnie mieć taką, takie błędnie ucięte karty. Jeszcze zostało, zostały, zostało pięć boosterków, ten jest piąty.
Shinx, Totodile, Magikarp, Chikorita, Nidoran, Dodrio Reverse. Wszystkie takie krzywo ucięte, super. Executor rzadki. Zespół Galaktycznego Zakładu Dunsparce oraz Sandslash. Cztery ostatnie sztuki. Tum, tam, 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 tam. Chansey, Seel, Exeggcute, Cyndaquil, Pikachu, Alakazam Reverse. Feraligatr rzadki z hologramem. Fajnie, że mi się w ogóle teraz trafiły takie dobre karty. Za każdym razem, kiedy zawsze kupowałem Booster Boxa z serii Diament i Perła, Tajemne Skarby, miałem jedynego e, poziom Exa w Booster Boxie. To dość słabo. Zawsze może być gorzej i nic się <laughs> może nie trafić. Murkrow, Vulpix, Buizel, Gible, Shinx, Pikachu jako, jako reverse. Również krzywo ucięty. Super. Kricketune, rzadka karta. Gambit, Lairon oraz Masquerain. Ostatnie dwie sztuki. Nie liczę już na to, że będzie... Och! Rzadką kartę upuściłem, to nic takiego. Nie liczę na to, że już by był poziom X czy Secret Rare, bo to bym chyba oszalał z radości. Ale może holo? By było fajnie. Chikorita, Geodude, Zubat, Magikarp, Paras, Supporter, Wyszukanie Bebe. Oh yeah, Holo Celebi. Awesome. Fajnie. Piękny hologram Celebi. Bayleef, Gambit, Unown M. I proszę Państwa, nadszedł ten moment. To jest właśnie ta chwila, w której rozpakujemy ostatni booster z serii Diament i Perła. Tajemne skarby. Dobra, przechodzimy. Ciach, ciach, ciach. Folia została rozpakowana. Następuje wyjęcie kart. I rozpoczynamy przegląd. Kricketot, Spheal, Bronzor, Bidoof, Pichu, kartą Reverse Exeggcute. A rzadką kartą Typhlosion Holo. Jej, nie ma, nie mogło być naprawdę lepsze zakończenie tego rozpakowywania. Dunsparce, Masquerain oraz jeszcze dodatkowo energia typu ciemność. Super. Jestem bardzo zadowolony z rozpakowywania tego booster boxa. Poszło dość sporo koszulek.
Same super karty. trzydzieści sześć to jest siedemdziesiąt. No tak, tyle koszulek poszło. Najfajniejsze karty. Electivire poziom X. Zakrzywienie czasoprzestrzeni. Lucario poziom X. Super. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Facebook kropka com ukośnik Hikomikos. To mój profil oficjalny, gdzie mnie możecie znaleźć i dodać do znajomych, pytać o wymiany. A na facebook kropka com ukośnik Hikomikos dwa możecie się, możecie kliknąć lubię to. Mm, ja teraz tak szybko posortuję karty według o, rzadkości i zaprezentuję wam podsumowanie tego unboxingu. Ogólnie to nie spodziewałem się takich dobrych kart. Liczyłem na to, że może jedna lub dwie. Nawet samo zakrzywienie czasoprzestrzeni, gdyby mi się trafiło w booster, w booster boxie, to już by było satysfakcjonujące dla mnie i powód do radości. Dobra. Druga końcóweczka. Szybko. Ile mam jeszcze czasu? Cztery minutki. Tyle moja kamera, właściwie mój aparat potrafi nagrywać. Muszę zainwestować w lepszą kamerę, bo trzydzieści minut to teraz jest dla mnie mało czasu. Ach, zwłaszcza jeśli bym chciał nagrać na przykład rozpakowywanie sześciu booster boxów naraz. Albo może chociaż po części, na części to podzielić, bo komu by się chciało oglądać godzinny unboxing sześciu boxów. Lepiej każdy chyba z osobna. Napiszcie w komentarzach. Yy, chyba każdy z osobna z boxów. Będą filmiki ponumerowane. Okej, chyba się wszystko zgadza. Jeszcze taki szybki rzut oka. <laughs> Jejku. Wyłączamy. Nie ma możliwości dzwonienia do Hikomikosa podczas nagrań. Dobra. Z fajnych kart z błędami oraz energiami to jest Unown E, Equip wyposażenie. Tak, trzy sztuki. Nocne konserwacja. Konserwacja nocne również trzy sztuki. To są takie błędy, ponieważ te karty zostały produkowane w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj trzy energie specjalne, fajnie.
Rzadkie karty. Jakie mi się trafiły. Unown E, fajnie, Energia Multi. Glalie. Z tych, co chciałem. Co tu jeszcze może być? Gyarados, Nidoqueen, Slowking oraz Rampardos, z takich fajniejszych. Mm. Dalej, karty Reverse. Abomasnow, Lairon, Aipom, Axi, Whiscash, Buizel, Happiny, Gible, Larvitar, Raichu, Dunsparce, Totodile, Chimchar, Dodrio, Alakazam, Pikachu, Wyszukanie B B, Exeggcute, Energia typu Metal, Finneon, Feraligatr, Ursaring, Unown T, Cyndaquil, Parasect, Manectric, Magmortar, Snover, mister Mime, Zubat, Teddiursa, Golbat, Lumineon, Gyarados, Abra oraz Seel. <clears throat> Karty z hologramem, Blissey Holo, Azelf, Feraligatr, Celebi, Typhlosion, Aggron, Axi, Meganium, Alakazam. Super. No i trzy super karty. Lucario poziom X, Zakrzywienie czasoprzestrzeni oraz Electivire poziom X. Wejdźcie na facebook kropka com ukośnik Hikomikos. Dowiecie się wszystkiego na temat mojego kanału i nie tylko. Zapraszam Was również na moją stronę internetową w w w kropka hikomikos kropka p l, na Twitter, na Google plus. Oj, oj, co tutaj mamy za stos wielki puszek. Dobra, to tyle. Na razie, cześć. A, i te wszystkie karty są na wymianę. Tak samo te oraz te talie po polsku. A także żetony. To tyle. Na razie. Cześć! Pa, pa.